Dzisiaj walentynki. W takim razie w naszej audycji musi być książka o miłości. Jej autorem jest Amerykanin Robert James Waller, z wykształcenia ekonomista. Prowadził wykłady z ekonomii, matematyki stosowanej i zarządzania na Uniwersytecie Iowa. Przez 6 lat był dziekanem Uniwersyteckiej Szkoły Biznesowej. W latach 80. zaczął pisać eseje. W 1991 roku ukazała się książka, która przyniosła mu wielką sławę. Podobno napisał ją w 11 dni. Nie jest zbyt obszerna, ma 155 stron. Co się wydarzyło w Madison County? To książka, która przez 60 tygodni nie schodziła z listy bestsellerów New York Timesa. Sprzedała się do 40 krajów w nakładzie ponad 50 milionów egzemplarzy. Na fali tego sukcesu Waller napisał kontynuację Tysiąc polnych dróg i Tango na prerii. Nie cieszyły się one już jednak taką popularnością. Miarą wielkiego sukcesu, co się wydarzyło w Madison County, może być fakt, że ludzie z całego świata przyjeżdżali do hrabstwa Madison, żeby brać ślub pod krytymi mostami, które są charakterystyczne dla tego regionu. Zainteresowanie powieścią wzmocnił też film, który w 1995 roku wyreżyserował Clint Eastwood. Wystąpił w nim także w jednej z głównych ról u boku Meryl Streep. Co takiego jest w tej opowieści, że wywołuje takie emocje? Historia właściwie jest taka dosyć prosta. Otóż pewnego sierpniowego, upalnego dnia 1965 roku pracujący dla National Geographic fotograf Robert Kincaid w poszukiwaniu krytego mostu przypadkowo podjeżdża pod dom Johnsonów. Francesca, żona farmera, jest sama w domu. Wskazuje mu drogę. Jej mąż i dwójka dzieci akurat wyjechali na jarmark. Francesca ma 45 lat, Robert 52.
Mają dla siebie 4 dni. Dni, które zaważą na ich życiu. Co się wydarzyło w Madison County? Nie będę tu Państwu opowiadać szczegółów. Proszę przeczytać powieść Wallera. Ja może tylko zacytuję na koniec taki mały fragment. Chcę ci wyznać, wyszeptał. Nigdy już tego nie powiem, ani tobie, ani nikomu innemu. I proszę, żebyś to zapamiętała. W świecie dwuznaczności taka pewność uczuć przychodzi tylko raz. Nie powtórzy się, choćbyś żyła nie wiem jak długo.